Król papieru. Siemanko! To znowu ja. Spodobał mi się bardzo pomysł, inspiracja mojej żony, jak wykonać wielkanocne jajka i postanowiłem sam podjąć wyzwanie i zrobić również jajka. Ale nie z chusteczek, tylko z papieru toaletowego. Zostańcie ze mną i zobaczcie, jak nam to pójdzie. Zapraszam. I rozrywamy taki papier na kawałki. I w pierwszej kolejności musimy zobaczyć, ile jest warstwowy. Na pewno dwu. O, ciekawe jak nam to pójdzie. A nieźle. Tylko trzeba uważać, żeby obrazków nie uszkodzić. Odkleić tą pierwszą warstwę. Czyli to jest tylko dwuwarstwowy papier. Odklejamy tą pierwszą warstwę i szykujemy parę obrazków, które będziemy chcieli nakleić na jajko. Pomysł mi się tak bardzo spodobał mojej żony, że stwierdziłem, że nie odpuszczę i też coś zrobię. I zauważyłem w ulotce, a raczej moja żona, że pojawił się papier toaletowy z zajączkami wielkanocnymi. Oczywiście ja wykorzystam na te jajka tylko parę kartek, a resztę zużyjemy na święta. Goście będą mieli niezły ubaw, jak zobaczą w toalecie papier z zającami. Dobra, myślę, że to mi starczy na razie i zaczynamy. Więc tak, do przygotowania takich jajek wielkanocnych potrzebne nam będzie parę rzeczy. Oczywiście ugotowane jajka na twardo, najlepiej. Papier toaletowy bądź chusteczki. Ten filmik z chusteczkami możecie zobaczyć na naszym kanale, gdzie Iza zrobiła piękny film. Zobaczcie sobie. Potrzebne nam jest białko z jajka, pędzelek, no i powyrywane ozdoby. Więc zabieramy się do pracy. Bierzemy jajko. Na jajko przykładamy wcześniej przygotowanego króliczka. Bierzemy pędzelek, zamaczamy w jajku. Nie za dużo, nie za mało, tak w sam raz.
I powoli, z wyczuciem nakładamy białko na papier. Chwila zawahania, ale już mi to idzie. Patrzcie, jak ładnie się ten króliczek układa. O, duży kawałek, taki królik jest duży, więc duży kawałek, więc trzeba powoli to rozkładać na boki, tak aby ładnie wyszło. O, proszę, jak wyszedł króliczek. To teraz damy kwiatuszka z boku. Niech króliczek ma kwiatuszka. O. No ten papier toaletowy nie miał tak za dużo wzorów, ale mi się to spodobało. O, proszę, jak wyszło kwiatuszek. Spodobało mi się to, więc stwierdziłem, że wykorzystam papier toaletowy. I patrzcie, patrzcie, co jest najlepsze w tej metodzie robienia tych jajek wielkanocnych, że nie musicie dokładnie wyrywać tych wszystkich wzorów idealnie, bo nawet jak będzie jedna na drugie się zachodzić. Przypatrzcie się. Rozsmarowujemy i tutaj kawałek białego nachodzi na wąsy królika. I co się dzieje? Jak posmarujemy to jajkiem, to co było białe się rozpuszcza w jajku, że tak powiem, i robi się przeźroczyste i wąsy nadal widać. Metoda the best. O proszę, zrobimy, że królik będzie stał drugi do królika. Także będą dwa króliki, będzie rodzina. O takie. O, wiecie, co jeszcze zauważyłem tak teraz, jak robię? Że te mniejsze kawałki, jak macie, rwiecie takie mniejsze kawałeczki, to lepiej się to rozprowadza, bo przy większych kawałkach jednak nabiera się gdzieniegdzie trochę powietrza i się marszczy, no bo to duży kawałek. O, patrzcie. Patrzcie. Dwa króliki naprzeciw siebie. Rewelacja. Tutaj na górze damy kwiatek nad nimi. O. I to, co wcześniej mówiłem, patrz, tutaj już się denerwujecie, że zasłonicie go. I proszę, rozsmarowujecie i nic żeście nie zasłonili. Także śmiało róbcie. O. I to idealnie wam wyjdzie. To jest naprawdę idealna metoda. Moja żona miała świetny, rewelacyjny pomysł. Normalnie the best. Przyklejam następnego króliczka i patrzcie, jak to szybko idzie. Nie potrzebujecie nie wiadomo ile czasu na to, tylko raz, dwa, to się wszystko przykleja. A wiecie, co jest w tym najlepsze? Że te jajka, można by powiedzieć, że są ekologiczne, ponieważ nie wykorzystujemy żadnej chemii do przyozdobienia tych jajek.
Bo jajko nakładamy na jajko i wykorzystujemy papier. No oczywiście tam trochę farby. Ale po rozbiciu tych jajek farba nie przedostaje się na same jajko. Przypomnijcie sobie z zeszłych świąt, jak żeście farbowali jajka. Po rozbiciu jajka zawsze było niebieskie, czerwona plama i zastanawialiście się, czy możecie zjeść to, czy nie możecie zjeść. A tutaj tego nie będzie. Jajko będzie bieluteńkie. A pomyślcie, jak zaskoczycie swoją rodzinę, jak wyciągniecie takie pisanki na stole. Wszyscy będą w szoku. Patrzcie, jaka ładna pisanka. W tej chwili pisanka jest mokra. Odstawiam ją do wyschnięcia. Zrobię jeszcze parę, to pokażę Wam w szybkim tempie, żeby Was nie przynudzać moimi opowieściami. I zróbcie te pisanki. Zróbcie i napiszcie w komentarzach, jak Wam wyszły. Jestem bardzo, bardzo ciekaw. Zarówno panie, jak i panowie niech biorą się i robią pisanki wielkanocne z papieru toaletowego, bądź chusteczek, bądź serwetek. O, proszę, jak to ładnie. Tylko musicie wymierzyć nie za dużo, nie za mało tego jajeczka. To ładnie się wszystko rozchodzi, ładnie. Raz, dwa. O. O. Możecie też w komentarzach napisać, jakie potrawy serwujecie na święta wielkanocne. Co u was się je? Wiadomo, takie są znane jajka na różne rodzaje. Się je babka, sernik, makowiec, o, makowiec. Żurek. Moja żona robi pyszny żurek na święta. Przepyszny żurek. Ja zawsze, jak mają być święta wielkanocne, nie mogę się doczekać, ponieważ moja Izabelcia robi taki pyszny żurek, że normalnie wam mówię, palce lizać. Mam nadzieję, że zobaczycie. Może nie posmakujecie, nie poczujecie tego aromatu tego żurku, ale zobaczycie chociaż sam wygląd. I to powinno wam wystarczyć. Także zapraszam, piszcie, piszcie. Każdy komentarz jest ciekawy. O, tutaj naklejamy, tutaj naklejamy. No u nas to z tymi świętami nie wiadomo. Chcieliśmy pojechać do rodziny. No ale mamy tak duże obostrzenia, że chcą nam granice wszystkie pozamykać i nie wiadomo, co to będzie. Ale idą święta wielkanocne, więc nie smućmy się, tylko się radujmy. A.
Pokażcie dzieciom, jak się robi takie pisanki. Dzieciom na pewno się spodoba. Wpadnijcie na kanał do mojego syna, kanał Alex Show. On też zrobił pisanki. Tak się zainspirował tym, jak Iza wymyśliła to, że poprosił: mama, kup mi też jakieś chusteczki i ja też chcę zrobić takie pisanki. No i zrobił. Zobaczcie na kanale u Alexa, Alex Show. I tam on też zrobił ładne pisanki. Patrzcie, przepiękna. Normalnie jest przepiękna. Patrzcie, elegancka. No tu może trochę odchodzi. Dobra, już tam się nie łapmy za słówka. Troszkę wystarczy posmarować i gitara. O. Tutaj elegancko. Kwiatuszek. O. Jak wyschną te jajka, tylko muszą dobrze wyschnąć, to możecie jeszcze je natłuścić i one będą ładnie się świecić. No, chyba że ktoś ma lepszy pomysł i weźcie lakier bezbarwny i je pomalujcie. Żartowałem. A jak chcecie na dłużej mieć takie jajka, to możecie zrobić z nich wydmuszki. Najpierw zróbcie z jajka wydmuszki. Wydmuszki wiecie, jak się robi. Bierze jajko się surowe, od góry się nabija dziurkę, od dołu i dmucha się. Tylko płuc nie wydmuchacie i całe jajko wychodzi tą małą dziureczką. No, może wam pokażę w innym odcinku. I wtedy możecie też taką wydmuszkę poobklejać i będziecie mieć na dłużej. Na przyszły rok wam zostaną. Żartowałem, ale będzie fajnie. O, i patrzcie, jak to szybko idzie. Kolejne jajeczko. No faktem nie przygotowałem się z tym, że chciałem więcej tych papierów znaleźć, no ale się nie udało, bo nie było w sklepie. Może nie dostarczyli, towar nie dojechał. Różnie to bywa teraz w czasach tych, co mamy. Patrzcie, i tutaj naklejamy na górę. O, macie eleganckie jajeczka. Proszę, raz, raz, raz. I następny kolega przyszedł. O, tutaj ci się prawie złączą jajkami. O, patrzcie. O. Jakiekolwiek podobieństwo było całkiem przypadkowe. O, patrzcie. Wow! Czad. Zobaczcie, co tu jeszcze mogę wykombinować. O. Robimy takie... O, tutaj następnego nakleimy zająca. Wilk i zajac. No pogadi. O. O, proszę, jak to szybko idzie. Raz, raz, raz. I mamy naklejone. O. Normalnie elegancko. Że tak powiem, mucha nie siada. O, te złączymy też. Te. Patrzcie, patrzcie, co wymyśliłem. <laughs> Zające będą sobie wyrywać jajko. Czekajcie, o, żeby to dobrze siadło. O.
Albo dzielą się jajkiem. Tak świątecznie. O, nie, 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 nie tak szybko. O, Piotrek, nie tak szybko. Dobra. O, teraz dobrze. Ale patrzcie, jak to rewelacyjnie wyszło. <laughs> Tego żeście się nie spodziewali. Patrzcie, dwa zające dzielą się jajkami. Pewnie to pan i pani wzięli jedno jajko i wspólnie zjedzą je na święta razem. Elegancko wyszło. Jesteście zaskoczeni? No, ale ja takie czasem mam pomysły. O, tutaj nakleimy jeszcze kwiatuszka. A jedno zrobimy takie, że byle jak ponaklejam, bo tutaj akurat tak naklejałem, starałem się nakleić, żeby coś z tego wyszło. A jedno zrobimy takie, że nie będziemy patrzeć, tylko ponaklejamy jak leci. Czy mucha siada, czy mucha nie siada, to ponaklejamy. Ale wiecie co? Możecie pranka zrobić na święta. I spośród tych wszystkich jajek wsadzić jedno surowe, poobklejać ładnie. Takie surowe jajko poobklejać. I niech ktoś z rodziny sobie weźmie jajko i sobie rozbije. Pomyśli sobie, że to całe pach i jajko się rozlewa. Macie pranka murowanego. Zawsze możecie powiedzieć, żeście się pomylili. Ale śmiechu będzie przy stole co niemiarę.
Gorzej, jak to trafi na ciocię, która miała poczucie humoru.
<laughs>
I wyjdzie obrażona.
To będzie mały pech. Ale zabawa by była na całego. Lecimy po całości. Jedno na drugie. Czyli bierzemy, smarujemy trochę jajka, żeby nam się nie ślizgało. I zając. Jejku, przejęzyczyłem się. O, proszę. Tak. Smarujemy go, ciach, ciach, ciach. O. Z wyczuciem, nie za mocno, energicznie. I na to następny, ciach. I tutaj tak, następny zając. O, możecie sobie jajko trochę posmarować. To tak zauważyłem, że też fajnie to idzie, bo nie trzeba przytrzymywać. O, w drugą stronę. Widzicie? Smarujcie sobie ten. Teraz wpadłem na ten pomysł. Smarujcie sobie trochę jajo, przykładacie i już wam się nie ślizga. I następne, o tutaj pół zająca. Czekajcie, posmaruję jajo i tego pół zająca nakleję. O. Poszukajcie sobie w sklepach różnych chusteczek, serwetek, papieru toaletowego ozdobnego. Tak, żebyście mieli dużo tych wzorów, to możecie te wzory mieszać i trochę trawki dodać, trochę zielonego.
Tak, żeby to było fenomenalne. O, jeden na drugiego włazi. Ale patrzcie, ten biały, to białe się fajnie rozchodzi, to znika. To po prostu znika. Dlatego możecie kleić jedno na drugie i się niczym nie przejmować. I dzieci będą zadowolone, bo nawet jak coś nie wyjdzie, to tego nie będzie widać. I oczywiście chwalcie swoje dzieci za to, jak ładnie zrobią. O. Dorośli lubią być chwaleni, dzieci też. O, tu naklejamy. O, tutaj naklejamy. Proszę bardzo. Widzicie, patrzcie, niesymetrycznie naklejałem, jak popadnie. O, tak. I mimo wszystko to ładnie wyszło. Widzicie? Napiszcie w komentarzach o waszych pomysłach. Jak wy przyozdabiacie jajka. I czy w ogóle przyozdabiacie, bo teraz nie wiadomo, czy wszyscy przyozdabiają, czy nie. Wielu mówi, że nie ma czasu, ale tu czasu za dużo nie trzeba. Poświęcić chwilę i macie jajka ogarnięte. O. To tutaj też tylko dokleimy, to co będziemy z tym robić? O. Tutaj dokleimy. O. Patrzcie, jak to ładnie wychodzi. Dobra, skończone, patrzcie. Mogłem włączyć stoper, to byście zobaczyli, w jakim czasie zrobiłem te jajka. 4 jajka, jak szybko zrobione. Można? Można. Tutaj macie różne. No najbardziej mi się chyba podoba to jajko, które zrobiłem. O te, to mi się najbardziej podoba, że się dzielą jajkiem. I takie zostawmy przesłanie na tegoroczne święta w tym trudnym czasie. Podzielmy się wspólnie jajkiem i spędźmy te święta radośnie w rodzinnym gronie, tak abyśmy byli szczęśliwi na cały rok. Ja się z wami już żegnam, zapraszam was do nas na kanał i życzę wam dobrej zabawy.